Nie udało nam się w jednym warsztacie, próbujemy więc szczęścia w kolejnym. Przypomnijmy, w naszym aucie są trzy usterki. Nierównomierna praca silnika, wyciek płynu chłodniczego, zgrzytający odgłos podczas rozruchu. Przewidywany czas naprawy 2 godziny. Koszt naprawy nie powinien przekroczyć 200 zł.
Dzień dobry, wie pani co, ja jestem tutaj scholowana i nie wiem, jest jakaś opcja, żeby sprawdzić mi samochód, bo mi nie chce odpalić, a wcześniej działy się z nim jakieś dziwne rzeczy. Paliwo ma.
Przepalę sobie jeszcze.
Kopcił i temperatura strasznie wysoka była.
Mogę kluczyki?
Proszę. Z bagażnikiem białe Toledo.
Dzisiaj to musimy to wepchnąć na plac, bo stoimy na ulicy. Hubert, chodź, wepchniemy to!
O, coś cyka.
Kolejny warsztat, a mechanicy nie wiedzą, co cyka. Przypominamy, sprawny zawór regulacji turbiny.
Coś, ale oj, tu coś trysnęło oliwą. Widzisz? Już strzeliło, ty. Nie ma płynu chłodniczego w ogóle. Co tam tak strzela? Zaworek ten.
Nie wiadomo, co było.
Ale to on tak nie powinien, patrz.
Nie, to
To kto rozpinał?
A więcej was tu nie było? Co to jak ktoś robi? Jak on ma odpalić, jak tam jest kostka do...
To jest ta kostka?
No. Ty, ale tu ktoś coś... Ale to nie jest tak podłączone, jak powinno być.
Brawo! Przyczyna nierównomiernej pracy silnika zdiagnozowana.
A co za to są za dzieci?
Czas zdiagnozować kolejne.
Diagnostykę komputerową na pewno zrobimy, bo musimy dojść, o co chodzi, tak? Dwa, płynu nie ma. Trzy, to ten płyn. Tutaj i tutaj skądś jest gdzieś wyciek. No i to tak sobie tutaj było o tak o. Turbo wyjebało, się skończyło.
Turbo się nie skończyło. Jest w pełni sprawne.
Całą tą obudowę poproszę.
Cała obudowa do wymiany? Szykuje się naprawa na bogato.
Ty, Daro, to dopiero początek. Czujnik oddzielnie leży, tam sobie gdzieś temperatury.
1952. Włochy. Hotel La Perla. 9 kwietnia bracia Dimonza zostają aresztowani w pokoju numer 9. Wcześniej tego wieczora Luca Temperini obserwuje gangsterów przez dziurę w ścianie i kradnie. Niestety zostaje uderzony przez drzwi i zapomina, gdzie są pieniądze. Po dziś dzień Luca śni o tych cukierkach. Gdyby pamiętał, gdzie schował pieniądze. Skąd to wiemy? My wiemy wszystko o hotelach. Hotel? Trivago.
Tymczasem pojawia się szefowa. Osobiście dogląda naprawy.
Ile to Wiesi myślisz, że zejdzie z tymi?
Z naprawą? Tak, no liczmy 10 minut. Tu będzie problem z tą jedną śrubą. Do godziny z EGR-em. No i z tym kurwa pół godziny.
4 godziny. Il?
Aha, robocze godziny.
Matematyka warsztatowa. Godzina i 40 minut pracy mechanika to 4 roboczo godziny. Nic dziwnego, skoro zamiast naprawiać usterki, panowie wymieniają sprawne części.
Co? Już więcej to nie czyszczę, bo to wszystko może polecieć. Lepiej niech tak jest, jak jest, nie?
To ma działać, a nie wyglądać.
Ja mam usprawnić, żeby auto jeździło.
Naprawa powoli da.
No a tu przewody jeszcze może byś zmienił. Po co ja ci zamawiałem?
Bo ja myślałem,
Nawet nowy załóż, żeby coś tutaj widzieli, że wiesz.
No tak, trzeba dać chociaż kawałek nowego, żeby klient widział, za co płaci. Przewód wymieniony. Płyn dolany. Można odpalać. Chyba nie wszystkie części są na swoim miejscu. Czyżby naprawa wymagała użycia noża kuchennego? Na szczęście nie. To tylko kwestia niepodłączonego przewodu.
Samochód czeka na odbiór, a właścicielka już w drzwiach.
Dzień dobry. I co tam się stało w końcu?
Ten czujnik od temperatury płynu chłodniczego wyskoczył pani, leżał sobie po prostu na przewodzie. Tym czujnikiem wywaliło cały płyn, stąd miała pani temperaturę, tak? No to od tych obrotów <laughs> ktoś tu jest, tu powinien być taki dziobek wystający, tak?
No.
Ktoś tu łamał.
Ciekawe kto.
Zatkał to jakoś taśmą i tym, i uciął przewód. A ta część jest integralna z to. Nie można wymienić samego tego, tylko to jest razem z tym. Tak? To wchodzi tu i tu.
Mhm.
No i cały układ wyglądał tak, że przewody podciśnieniowe były pozamieniane. <laughs> Tam kostki sobie latały jak chciały. Jedna była urwana.
No to ja nie wiem.
Ja nie wiem, kto tam, ale tam taka rzeźba była, że
1213, tak?
1213 zł. To dopiero rzeźba. Podsumujmy. W tym warsztacie usunięto dwie z trzech usterek. Nierównomierną pracę silnika oraz wyciek płynu chłodniczego. Auto nadal wydaje zgrzytający odgłos podczas rozruchu. Za naprawę powinniśmy zapłacić nie więcej niż tych. Zapłaciliśmy 1213. W ramach tej kwoty wymieniono nam niepotrzebnie kilka sprawnych części.
Z warsztatu po naprawie wróciły do nas następujące części. Przepustnica z zaworem EGR, siłownik przepustnicy, obudowa czujnika temperatury i sam czujnik temperatury. Niewłaściwa diagnoza spowodowała wymianę przepustnicy z zaworem EGR. Niepotrzebnie. Siłownik po pierwsze nie jest integralną częścią przepustnicy, a po wtóre jest sprawny. Bardzo łatwo to sprawdzić. Jedyną przyczyną wymiany był urwany podczas demontażu króciec. Kolejna niepotrzebnie wymieniona część to obudowa czujnika temperatury, którą panowie połamali. Tak samo zresztą, jak uszkodzili konektory czujnika, który też był niepotrzebnie wymieniony. A wystarczyło założyć spinkę za 20 groszy.